Zmęczyłam się już. Także tak, nosimy skrzynki z ziemniakiem, którego będziemy sadzić jako wczesnego. Oskar mówi, że na jedną skrzynkę miało przypadać tak z 10 kilo, ale przypada pewnie więcej, może nawet z 15. A my sobie bierzemy po dwie, także super. Ja już się zmęczyłam i jesteśmy przy końcówce, więc stwierdziłam, że sobie troszkę odpocznę, bo mnie boli po prostu klatka piersiowa <laughs> już. Także tak, przez cały labirynt jakichś lochów w piwnicy Oskara, schody, no to nie jest zbyt lajcikowa trasa. Ale tak. Ile mamy skrzynek? Mamy skrzynek 50 razy 15 kilo. No, Oskar mówi niecałe, także 750 będzie mniej więcej. Mniej. Także tak, tu mamy jakąś agrowłókninę czy tkaninę. Będziemy przykrywać ziemniaka. No a tak się prezentuje ziemniaczek.
Wszystko będzie dziś na kanale.
Tutaj mam takiego sfinksa, co mi się rozłożył na nogach. <laughs> Trochę telepie.
No kurwa, syp, co to dwie skrzynki też, kurwa.
Ale ja i tak będę pomału jechać, no, żeby one się, wiesz co, nie obtrzaskały. Nie wiem, czy nie
To daj tutaj, no.
Korzystając z okazji, że mój Oskar po raz piąty rozmawia dzisiaj z bratem przez telefon, pokazuję wam moje stanowisko pracy. Proszę bardzo. Tu mam ziemniaczki, tu mam koszyczki z ziemniaczkami. No i muszę pilnować, żeby w tych koszyczkach było po jednym ziemniaczku. Czyli jak są na przykład dwa, jak tam, albo zero, jak tam, muszę dołożyć albo ująć. Także tak to wygląda moja robota dzisiaj tutaj. No i oczywiście dosypywanie tu do tego zbiornika z tych koszyczków. Grusy.
<laughs> To nie o to mi chodziło. No, także mamy ziemniaczki. Ziemniaczki mają takie kiełki, ale jak się sadzi ziemniaczki, to ziemniaczki nagle tracą kiełki. Magia. No, także szczerze nie chcę wyzywać na tą maszynę, bo nowo kupiona, ale... <laughs>
Nie, no tak jak ci mówiłem przed chwilą, że to jest wina chyba tego, że nie jest to typowo odmiana, wiesz, jako na wczesne podokrycia, nie? I nie mają takich twardych kiełków. My kiedyś jak mieliśmy tego denara, to grubszy kiełek był na przykład, nie? Bo to jest typowo wczesny, jego normalnie tak sadzą, nie?
Denar jeszcze istnieje? Tak?
No idzie kupić jako nowego ziemniaka, nie?
O, to nawet nie wiedziałam. Myślałam, że już tej odmiany nie ma, bo przecież jak ja byłam dzieckiem, to my handlowali denarem. No. Ja jestem z rodziny handlarzy jak coś, więc...
My ten... My mieliśmy... No praktycznie odkąd mieliśmy ziemniaki, to mieliśmy tego denara, nie?
Aha. To czemu już nie macie denara?
Bo ja przejąłem pałeczkę ziemniaków.
Aha. Nie no, bo wiesz, denar no to jest taka odmiana, co by ludzie brali, bo znają, bo starzy są, no nie? Głównie na targach starzy ludzie chodzą, to by brali denara, bo to znają, to pamiętają.
Ale mi potem przestały smakować te ziemniaki.
No. Ale wiesz, jak już ktoś przyzwyczajony od 20-30 lat, no bo winety już na przykład nie ma, no nie?
Nie, też chyba idzie kupić. Jako...
Czy tajfuna?
Znaczy Vanessa, nie wiem jak to jest dokładnie, bo wiesz, jako w centrali idzie kupić tego ziemniaka, nie? Wiesz, a czy on faktycznie to jest Wineta, czy tam, ale Wineta...
Aha, w centrali tak. Czy tak jak handlarze mówią na targach, że taka odmiana, jaką chcesz, tylko po to, żeby sprzedać?
To tak samo, tak jak my mamy tą Queen, to przecież to już może przez 5 lat nie być ten ziemniak i no po prostu jakaś nowa generacja go jest, ale dalej go sprzedają jako Queen Annę, nie?
No.
Są jeszcze, jest podobny bardzo ten Sunshine, czy jakiś taka chińska, japońska nazwa, Sunshine.
Aha, no.
I on też jest taki podłużny ten i dużo ludzi mówi, że jest lepszy, nie?
Aha, Sunshine.
Ale zaś niektórzy mówią, że jest za bardzo miękki. Taki wodnisty jest, wiesz, jak na pire okej, nie?
Aha, no, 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 no. No.
A to jest takie na wszystko, nie?
Mhm.
Kiedyś chciałem kupić go, zamiast tej Anny chciałem tego Sunshine'a, ale gadałem tam z jednym, to mówi, że mieli.
A chyba mieliśmy raz Sunshine'a, bo tak mi się gdzieś obiło o uszy. Sunshine.
Nie nagrywajmy, jak żłopię piwo. Zero.
My handlowaliśmy nawet białym, ale biały to mało my mieli białego.
Tam gdzie byłem po sadzarkę, nie?
No.
Pod Warszawą.
No.
Gościu mówi tak, że u nich na przykład biały ziemniak, bo tam tylko biały, Warszawa i Kraków chyba też.
No wiem, wiem, słyszałam, że
Kraków chyba też, nie? Czy Kraków już nie?
w Krakowie jest, nie wiem, ale wiem, że właśnie okolice Warszawy to schodzi ten biały.
No i mówi tak.
U nas to żółty, ewentualnie czerwony z żółtym środkiem, nie biały.
Tak, tak, ale on mówi tak. 25 zł worek białego, nie?
No.
A żółtego to nie sprzedasz za 15 zł.
Serio?
No, bo nikt nie chce, nie?
Ale żółty jest lepszy.
Ale mówi, że jest bardzo tam, wiesz, może 5 czy 10%, bo są tak nauczeni ludzie do białego, nie?
No. Ale żółty jest smaczniejszy.
A ja mówię, tu u mnie na Śląsku mówię, nie?
Białego się nie sprzeda.
To mówię, to białego nie sprzedasz, mówię tego Oberona, co my mieli, nie?
No, no.
To mówię, wiesz, to już ludzie tak narzekają, nie? Bo on jest taki blady.
Taki jasny, no.
No. I już narzekają ludzie, a wiesz, a co dopiero jakby białego dostali, jakąś irgę albo coś, nie?
No, no. No.
Mówię, ja pierdzielę, nie?
My irgi trochę mieli, no ale wiesz, my mieliśmy, nie wiem, z 20 worków max zawsze kupywane, bo to nie schodziło w ogóle.
No.
Żółty, czerwonego my też tak dość mieli. No, czerwony jest dobry ogólnie ziemniak. Czerwona skórka.
To by trzeba ten. Trzeba by robić tak, że u nas sadzić białego, sprzedawać i zawozić do Warszawy, z Warszawy przywozić żółtego. <laughs>
No, tak trzeba by robić. No.
No widzisz, no tak jest, no i co?
Ciekawe, no nie? Że tak ludzie nauczeni do białego. Bo my mieli nawet czerwonego z białym środkiem.
Też są, no.
No. Na handel. I tak.
Zobaczymy, co z tego będzie. Będziemy na bieżąco. <laughs> Albo jak nie wyjdą, to nie będziemy nagrywać chyba. <laughs> Pójdzie talerzówka i chyba podróż.
<laughs> Pójdzie tak jak filmy z ogórkiem. Było o ogórku, ogórku, ogórku i nagle cisza. <laughs> Ogórek zdech.
Tak. Ale ogólnie z tego, co słyszałem, to wiesz, ludzie se chwalili, że była w tamtym roku cena na ogórka, nie? Ale mówi, że był zbiór 2 i weszła zaraza nawet ci, co pryskali.
Powiem ci, że sąsiadki mówiły, że one nie mają swojego ogórka, bo on zanim... Za szybko chcę mówić. <laughs> Bo on zanim zaczął kwitnąć, już zdechł.
No to u nas widzisz też, powyłaziły te krzaczki, wiesz, nie dość, że ich mało powyłaziło, to wiesz, to zaraz je coś tam nie dość, że wiesz, tu ślimaki, tu trochę ślimaki.
No. Nie był w ogóle rok na ogórka, no nie?
Znaczy wiesz, no każdy był zadowolony z ceny, komu się tam udał ten ogórek.
Komu się udał, to cena była dobra, ale nie był rok w ogóle na ogórka.
Wiesz, my też coś tam pozbierali, no wiesz, po 4 zł się go sprzedało, czy po 5 prawie.
No. No my sieli chyba z 5 razy na ogródku.
No.
No. A sąsiadkom w ogóle nie powyłaziło. Przez to ja sprzedałam ten z pola.
No.
<laughs>
Zobaczymy, wiesz, zobaczymy jak wyjdzie z rozsady w tym roku.
No.
To w sumie to już by trzeba pomału robić.
No.
Za tydzień, dwa by trzeba zacząć to robić.
Powiem wam, przejechaliśmy jeden rządek, a już się dziadostwo popsuło. Tu się to dziulstwo skrzywiło. Jakieś żelo betonowe, kuźwa.
Żelobetonowy, no.
Tak, bo się powyginało jak linijka ta plastikowa.
No.
No i...
I już jest, zaś jest skrzywione, widzisz?
No.
W dół patrzy. Żeby to nie...
Ale ani my w kamień nie walnęli. A się skrzywiło <laughs> na prostym polu.
Wiesz co, no trzeba to naprawić trochę.
Piesek pilnuje traktora.
Nie wiem, czy dobrze to widać, ale znowu nam się to skrzywiło. Ostatni przejazd został, albo dwa, tylko to widać dobrze. O, tak teraz. No. Muszę to jakoś wziąć, naprostować jeszcze. I robimy ostatni przejazd, albo półtora jeszcze. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Także no, prostujemy.
I zrąbało się po raz drugi.
Nagrałem już.
Tak? Tam kombinuje misiaka. Prostowanko na polu, profesjonalne.
Nie no. Nie.
A może skopa to? Nie?
Chodź, masz klucz, nie?
No.
Idziemy to prostować.
A tu pies. Taki wysiwiały. Bardzo czysty. Wykąpany w pyłku. Jak szynszyl. A tak się wraca do domu. Trzymam ją cały czas, bo jej nie ufam. Teraz trzeba jechać, zmienić ten sprzęt na sprzęt do formowania. Formownicę do rządków. A wieczorem będziemy pryskać i może rano położymy na to wszystko folię. Nie wiem, czy mnie słyszycie, <laughs> czy jest sens w ogóle to mówić teraz, bo 60 lubi dużo mówić.
Także ja się rozłączam, bo wjeżdżamy na pole, w sensie na polną ścieżkę i będzie miotać. Także widzimy się w przyszłości. Sie robić śmok, a my pryskają. A co go tak znosi na jedną stronę? Cóż tu się stanęło? Ojojoj. Ojojoj. Oskar, jak skończyliśmy sadzić, to przyjechał uformować rządki, więc wygląda to już zdecydowanie lepiej niż wcześniej. Widać, że są kopce z ziemniakami przynajmniej. No i zrobiliśmy oprysk i teraz jak się robi ćmuk, to pryskamy. No i mam nadzieję, że jeszcze zdążymy rozłożyć te folie. Także tak. Ciekawe, czy coś jeszcze uda nam się nagrać. Bo szczerze już to źle wygląda w kamerze. <laughs> Ale zobaczymy.
Naciąg to, Krzysiu, do ciebie. Nie mogę. Czemu? No. I dokąd masz? Za rządki jeszcze?
Tak.
Czekaj. A teraz?
Jeszcze nie, czy to
To niech tak jest. Trzyma ze sobą. Albo stań, bo jak nagrywasz, to stań na to, a ja będę.
To wygląda jak jakieś obrzędy. Ja klęczę na białej tkaninie. Ty masz szpadel. Jaki rytuał dzisiaj odprawiamy?
Misia.
Zimno mi. Boli mnie brzuszek. A pan Maruda nie chce ze mną nawet pożartować.
Godzina 20, sąsiadka już raz wszczęła alarm. Robiła rozeznanie, pewnie dzwoniła po sąsiadach, co tu się od Janie Pawla. Ale co, chyba skończyliśmy rozwijać dwie agrotkaniny badziewne. Co powiesz, oświecony? <laughs>
Więc tak. O! Strzelają.
A to pewnie sąsiadka chce nas wypłoszyć, na pewno. Mówię ci.
Nie, to musimy działać na
A więc tak, jestem na polu z ziemniaczkami. Niestety nie przyjdziemy tam, bo zanim zdążyłam cokolwiek nagrać, Oskar już zdążył zaorać pole. Także tam daleko, tam widać nasze przykryte ziemniaczki.
Jeśli chcesz, to chodź.
Nie wiem, czy żyją, nie wiem, czy wyjdą, nie wiem, czy cokolwiek z tego będzie, ale miejmy nadzieję, że tak.
Będzie. Dobrze.
Przykrywaliśmy to w środku nocy, bo czemu nie? Zrobiliśmy źle, bo mogliśmy poczekać jeden dzień, aż popada i dopiero opryskać i przykryć. No ale
Znaczy, no, ziemia nie była, wiesz, sucha, nie?
to jest kwestia tego, że opryskałeś ziemię, która nie była ubita, więc na pewno się zsypało.
Mogło... Była.
Nie, nie było.
Formownicą robiłem, to było.
Ale na następny dzień padał deszcz.
No misia, no tak wyszło, no to co ja poradzę?
I wszystko pewnie spłukało.
Nie, pod tą agrowłókniną coś.
Tak, także tak.
Także nie.
A jednak przyszliśmy, tak więc tadam!
No to dam.
Proszę bardzo.
To dam, zrobiłem dziurę.
Fajnie. W ogóle ta agrowłóknina to jest dziadostwo, gdyż ponieważ targa się jak stara ściera. A patrzcie, ile tam dżdżownic. Dużo dżdżownic. To dobrze. Fajne są dżdżownice.
Czekaj, bo nie wiem jak głęboko.
W piździe głęboko. Chcesz rękawiczki?
Nie.
To dobrze, bo i tak bym ci nie dała.
Wiem.
Także tak, sadziliśmy brak ziemniaków. Na pewno cokolwiek z tego wyjdzie.
Uciekły.
Na przykład nic. A nic to już coś.
Nie no wiesz, no kartofle na pewno będą, ino chodzi o to, że czy uda się je zbierać wcześniej tak jak planowali, nie?
Dobra, to zacznijmy podziwiać dżdżownice, czyli coś, na co warto patrzeć. Patrzcie, jakie ładne. One są takie ciemne. Widzicie? Ale takie tłuściutkie.
Patrz, ja znalazłem coś takiego.
A to jest jakaś ziemna krewetka. Co myślicie o takiej ziemnej krewetce?
Ja to tak...
Moim zdaniem jest interesująca. I fajne ma te blaszki od góry.
Co, ja to tak przeciągłem daleko? Co jest? Kurde.
Także przekopaliśmy już prawie metr. Dalej brak ziemniaków.
Pio.
To wróży bardzo dobre zbiory.
Mhm.
Po prostu dobrze się ukrywają przed drapieżnikami.
Nie, nie będą zielone. Bo ich nie ma.
I to są nasze zbiory. Sterta kamieni.
Czyżby ziemniak? Czekaj, czekaj.
Nawet zatrudniliśmy wprawionego kopacza do pomocy, żeby je znaleźć.
Kurde.
Kolejny kamień.
Nie, ziemniak.
Także widzimy się tam na końcu.
Nie, w połowie na pewno są, bo ja już tam patrzyłem raz. Jak się odkryło.
Po 200 godzinach kopania w końcu odnaleźliśmy pierwszego ziemniaka. Także proszę bardzo. Ma mikrokiełek i w miarę żyje, także super. No. Wow.
No są. Ja nie wiem, czy ja formownicą za daleko nie podciągłem ich. Może dlatego tak być.
A na koniec musiałeś docinać.
Ale to 20 metrów nie podciągłem tych rządków.
Więc to by było na tyle w tym filmie. Widzimy się za x lat świetlnych, jeżeli to cokolwiek da tym ziemniakom. I co? I możecie kliknąć w jakiś tu film. Nie rzucaj we mnie gównem. No. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Pa, pa!